Święta dobiegają końca, pewnie jesteście już najedzeni po korek. Może właśnie próbujecie wyrobić Festive 500, wyjechać 500 km w czasie świąt na Strawie. No i po świętach myślę, że jest dobry moment, żeby sobie jakoś ten cały rok podsumować na to, co się działo w sporcie i w sprzęcie. Bo jakichś tam pobocznych tematów myślę, że no nie warto poruszać. Jeśli chodzi o sport, to tak naprawdę najważniejsze moim zdaniem wydarzenie z punktu widzenia naszego kraju miało miejsce na początku sezonu i zdarzyło się na Cape Epic, no bo to nie jest raczej wydarzenie, które zdarza się często, że polski team wygrywa etap na Cape Epic i no to dla mnie to jest duże wydarzenie i nie jest dla mnie istotne to, że w składzie męskiej ekipy jechał Sergio Mantecon i Ondrej Cink, bo jechali na polskich rowerach i to jest polska ekipa, więc sportowo wydaje mi się, że tutaj lokalnie to jest dla nas największe wydarzenie. Szczególnie patrząc na to, jak silnie i mocno obstawione jest od kilku lat Cape Epic. No i myślę, że to jest taki właśnie numer jeden, jeśli chodzi ogólnie o kolarstwo górskie. Natomiast jeśli chodzi o cross country, no to tak naprawdę chyba nie za bardzo jest o czym mówić, jeśli chodzi o wyniki polskich zawodników, no bo przez złe samopoczucie Mai Włoszczowskiej jakoś tak nie mogliśmy za dużo pooglądać na wyścigach cross country w tym sezonie. No a cała reszta zawodników, no myślę, że trzeba by było jakoś tak naprawdę bardzo, bardzo mocno poszukać, żeby znaleźć jakiś taki wynik, który w takim bardziej globalnym kontekście zasługiwałby na to, żeby go wymieniać. Dlatego myślę, że na dużo większą uwagę zasługuje to, jaki sezon miał w slopestyle'u na BMX-ach i na MTB Dawid Godziek, który no, regularnie stawał na podium, a swój sezon zakończył na Joyride'zie na trzecim miejscu i myślę, że sezon ten 2020 może być dla Dawida jeszcze lepszy i kto wie, kto wie, czy koniec końców nie zobaczymy na przykład na Red Bull Rampage dwóch Polaków i to dwóch braci Godziek. I mówiąc tutaj już o braciach Godziek, to Szymon na zakończenie sezonu zajął szóste miejsce właśnie na Red Bull Rampage. W dodatku jeszcze zdobył nagrodę publiczności, co jest no, dużym wyróżnieniem, dlatego że no, to sędziowanie tam jest takie lekko kontrowersyjne. No ale mimo wszystko zajął bardzo dobre szóste miejsce. No i zgarnął tą nagrodę publiczności, za co dla niego wielki szacun. I tak naprawdę, jeśli chodzi o jakieś takie wydarzenia sportowe, to wydaje mi się, że to by było wszystko tak naprawdę i pora by chyba przejść do sprzętu. Jeśli chodzi o sprzęt, to chciałbym wyróżnić kilka rzeczy. Po pierwsze, zaznaczyłbym to, że w świecie cross country i generalnie kolarstwa górskiego pojawia nam się nowy gracz, którym jest NS Bikes Synonym i to będzie rower na sezon 2020. I ma on nowoczesną geometrię, rower jest bardzo ciepło przyjmowany przez całe środowisko, wszyscy o nim mówią bardzo dobrze i wydaje mi się, że jeżeli NS-owi uda się na ten rower, tak kolokwialnie mówiąc, wsadzić jakiegoś dobrego zawodnika na sezon 2020, no to może ten rower się, jak powiem, szeroko roznieść na świecie, bo jest to naprawdę fajna konstrukcja, która mogłaby podbić światowy rynek. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie w nadchodzącym sezonie. A będąc w okolicach NS Bikes i tego, jakie oni rowery robią i jaka robi ich siostrzana firma Rondo, czyli rowery gravelowe, no to trzeba zauważyć, że ten sezon 2019 był, wydaje mi się, że stał pod znakiem graveli i to nie tylko rowerów gravelowych, ale także imprez dla rowerów gravelowych. I wydaje mi się, że spora część osób wybiera rower, jeśli ma wybór, to wybiera rower gravelowy zamiast roweru przełajowego. I wydaje mi się, że tak przy okazji rozwoju rowerów gravelowych może trochę spadać sprzedaż i zainteresowanie przełajami. A to też wynika z tego, że chyba większość osób odchodzi od brania udziału w wyścigach na rowerach, od ścigania się, od gonienia za wynikiem, treningiem, na rzecz po prostu jazdy na rowerze. I to z tym też jest związane to, że bardzo mocno rosną rowery elektryczne, które pewnie będą cały czas rosnąć i pewnie przez najbliższe lata będziemy co roku mówili, że no to jest rok tam elektryków. Natomiast wydaje mi się, że poprzedni rok był zdecydowanie rokiem graveli oraz bikepackingu, bo też trzeba powiedzieć, że wiele osób, może to nie jest jakiś tam na razie wielki ruch, ale gdzieś w środowisku widać to zainteresowanie wyprawami, pakowaniem się na rower, z torbami i tak dalej, i tak dalej. Więc to wydaje mi się, że może być cały czas rozwojowa rzecz i będzie to na pewno jeszcze rosło. No i wszelkie takie właśnie, można by powiedzieć, że wyprawowe imprezy, chociaż one mają już coraz większe zacięcie sportowe, jak Wisła 1200 i parę innych imprez, czy Carpathia Divide, gdzie owszem są ludzie, którzy się ścigają, ale bardziej ludzie to traktują jako jakąś tam przygodę i wyprawę prawie zorganizowaną. No i to na pewno też będzie się jeszcze rozwijało w najbliższym sezonie, w sezonie 2020. Z innych rzeczy ze sprzętu też wydaje mi się, że warto tutaj zaznaczyć to, że Shimano wprowadziło napędy 1/12 w SLX-ie i w X-Techu, bo Może samo się pojawienie tych napędów nie jest jakoś tam hiperdużym wydarzeniem, bo ono gdzieś tam wynikało z chronologii, jaką stosuje Shimano w swoich komponentach. Natomiast to pokazuje, że Shimano na pewno pójdzie dalej, krok dalej i że pojawią się kolejne grupy z tym napędem 1x12. A ważne tutaj jest to, że komponenty Shimano są najczęściej ze sobą kompatybilne i nie jest tajemnicą pewnie żadną to, że w przyszłości to, co widzimy teraz w grupach XT, SLX, XTR, zagości pewnie prędzej czy później w grupie Deore i Alivio. A to oznacza to, że będziemy mieli pełną kompatybilność między tymi wszystkimi grupami, co zdecydowanie obniży koszta eksploatacji tych grup, bo na przykład będzie można sobie zamienić zębatkę na jakąś z niższej grupy, albo z kolei w drugą stronę kupić sobie tańszą korbę, a droższe zębatki i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o tą grupę, o sprzętu od Shimano, to jeszcze tutaj na duże wyróżnienie w tym roku też zasługują hamulce od XTK i od SLX-a, które mi się wydaje, że mogą spokojnie konkurować o miano produktu roku, bo nie widziałem jeszcze złej opinii na temat tych hamulców, a wręcz przeciwnie, widziałem same rewelacyjne opinie na temat tych hamulców i sam się do takiej opinii skłaniam. No i to by było tyle, jeśli chodzi o takie szybkie, bardzo szybkie podsumowanie tego roku. Pewnie będziecie mieli też inne opinie na temat i sprzętu, i sportu i bardzo chętnie bym tych opinii wysłuchał, także w komentarzach proszę dawajcie znać, co wy byście wyróżnili w tym sezonie, co na was zrobiło jakieś duże wrażenie, jeśli chodzi o sprzęt i o sport. A ja od siebie tylko zapowiem, że po długiej, długiej przerwie wrócę za chwilę do Was z programem cyklicznym, który prawdopodobnie będzie publikowany 2 razy w tygodniu i będę tam dla Was wrzucał ciekawe newsy ze świata kolarstwa górskiego. No i na dzisiaj to ode mnie już wszystko. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym programie. Cześć!